Czasem cudza historia może zmienić twoje życie. Zasubskrybuj, żeby nie przegapić żadnej szczerej i poruszającej opowieści o miłości i bólu. A teraz opowiem ci swoją historię. Jestem Anna, ale wszyscy mówią do mnie Ania. 22 lata. Studia w Krakowie, kierunek architektura krajobrazu. Piękna wizja na przyszłość, ale teraźniejszość to, cóż, to była walka na gołe pięści z portfelem. Mieszkam w małym, obskurnym pokoiku na Kazimierzu, gdzie każdy metr sześcienny pachnie wilgocią i starym żalem. Życie studenckie, jak się okazało, nie było sielanką z amerykańskich filmów, tylko ciągłą żonglerką między projektami, dorywczą pracą w kawiarni na rynku, a obsesyjnym sprawdzaniem stanu konta. Zbliżał się maj, a z nim sesja, ale przede wszystkim zbliżał się Dzień Matki. Tęskniłam za moimi Bieszczadami. Za ciszą, za górami, za zapachem palonego drewna i tym poczuciem, że świat się nie wali. Po prostu musiałam jechać. To nie była zachcianka, to była fizyczna konieczność. Potrzebowałam tlenu. Ale bilety autobusowe, czy to PKS, czy jakiś Flixbus, połykały całą moją tygodniową pensję. Czułam się upokorzona tą beznadziejną, nieustającą biedą. Moja babcia zawsze powtarzała, jak mus, to mus. A mus był taki, że musiałam zaryzykować. Stanęłam na rogatkach. Konkretnie, na wylotówce na autostradę A4, tam gdzie zaczyna się gęsty ruch w kierunku Rzeszowa i dalej. Była 6 rano. Niebo miało ten chłodny, stalowy kolor, a ja czułam, jak od asfaltu unosi się zapach spalin i porannej mgły. Ubrałam się w moją starą, wełnianą kurtkę w kratę czerwoną i grubą, żeby wyglądać na bardziej swoją, mniej jak zblażowana krakowska studentka. Plecak, mój wierny, lekko podarty towarzysz podróży, spoczywał u stóp. Podniosłam dłoń. Na początku była to parodia. Samochody mijały mnie z prędkością, która zdawała się wyśmiewać moje marzenia o ucieczce. Luksusowe limuzyny, zapatrzone w siebie kierowcy w garniturach, z kawą w uchwytach, ignorowali mnie z zimną, wyrachowaną elegancją. Minęło pół godziny. Zaczęłam żałować, że nie wzięłam kredytu na ten cholerny bilet. Poczułam, jak chłód przenika do moich kości, a nadzieja zamienia się w ten dobrze znany krakowski spleen. I wtedy go zobaczyłam. Nie jakiś mały dostawczak, ale prawdziwy kolos. To była potężna, lśniąca Scania w kolorze głębokiej, morskiej zieleni. Wyglądała, jakby dopiero co zjechała z taśmy.
Była absurdalnie czysta jak na ciężarówkę, a jej chromowane elementy odbijały słaby poranny blask. Gdy zahamował, sycząc pneumatyką niczym wielki, zmęczony smok, poczułam, że to mój los. Drzwi otworzyły się, a z kabiny wychyliła się twarz. Krzysztof. Tak się przedstawił. Człowiek w wieku mojego ojca, może koło 50, choć miał ten szorstki, opalony od wiatru i słońca wygląd, który dodaje lat, ale i autentyczności. Na dłoniach, grubych i mocnych, miał popękane pęcherze i stare blizny. Ubrany był w służbową, granatową koszulę z logiem transportowej firmy, czystą, wykrochmaloną, z idealnie zapiętymi guzikami przy mankietach. Uderzyła mnie ta dbałość o szczegóły, nieskazitelne buty, czystość ciężarówki, a nawet ten specyficzny, słodkawy zapach drogiej wody kolońskiej wymieszany z esencją diesla, która unosiła się w kabinie. To było fascynujące. Ta kontrastowa dwoistość między surowością pracy a pedantycznym porządkiem. No, wskakuj, Aniu. Do Bieszczad, mówisz? Daleka droga, ale ja też na wschód, do Przemyśla, więc cię podrzucę. Młodość ma swoje prawa, ale autostop to dziś rzadkość, powiedział, uśmiechając się szeroko. Jego uśmiech był pełen złota i szczerości. Poczułam natychmiastową ulgę. Niech Bóg panu wynagrodzi, panie Krzysztofie, wyjąkałam, niemal płacząc ze szczęścia. Wspinanie się do kabiny było jak wejście na mały, prywatny statek. Usiadłam wysoko nad ziemią. Świat w dole wyglądał inaczej. Krzysztof miał pod ręką Temouz, mapę Polski na kolanach i mały, ceramiczny kubek z wizerunkiem świętego Krzysztofa, patrona kierowców. Zapiął pas z ceremonialną uwagą. W kabinie było ciepło, a w powietrzu unosił się aromat kawy i czegoś jeszcze, może skóry, może drogiego środka do czyszczenia kokpitu. Włączył radio, a z głośników popłynęła cicha, relaksująca muzyka, jakieś polskie szlagiery z lat 80. Zaczęliśmy rozmawiać. Był ciekawy moich studiów, moich planów. Opowiadał o swojej pracy, o tysiącach kilometrów przejechanych przez Europę, o tęsknocie za domem. Mówił z szacunkiem, ale też z tym specyficznym, dumnym tonem kogoś, kto czuje się królem drogi. Poczułam się bezpiecznie. Pomyślałam, mam szczęście. Trafił mi się dobry człowiek. Opowiedział mi o swoim siostrzeńcu, który też studiował, ale rzucił. Wyglądał na zasmuconego. Droga płynęła szybko.
Minęliśmy Tarnów, słońce zaczęło wędrować ku zachodowi, malując niebo nad Małopolską odcieniami pomarańczu i fioletu. Krzysztof trzymał obie ręce na kierownicy, jego szerokie ramiona wypełniały przestrzeń, emanując kontrolą. Czułam się komfortowo, a widok jego szerokich pleców w uniformie, jego ręce pewnie operujące skrzynią biegów, działał na mnie uspokajająco. To była niemal militarne, męska pewność siebie. Siedziałam z głową opartą o szybę. Byłam tak zmęczona emocjonalnie i fizycznie tym krakowskim młynem, że ta podróż była jak kołysanka. Świat poza szybą uciekał, a ja czułam, jak całe napięcie ze mnie schodzi. W okolicach Rzeszowa, kiedy już słońce zniknęło za horyzontem, a niebo stało się granatowe, Krzysztof powiedział: Aniu, zróbmy przerwę. Muszę zatankować i zjedzmy coś ciepłego. Od Rzeszowa to już tylko krok do twoich Bieszczad, ale długa noc przed nami. Nie jedźmy na pusty żołądek. Zgodziłam się. Czułam głód, a jego troska wydawała się szczera. Zjechaliśmy do dużej stacji paliw, która służyła również jako typowy polski zajazd dla kierowców ciężarówek. Było głośno, pachniało bigosem, kotletami i mocną kawą. Poczułam się jak w zupełnie innym świecie. To było surowe, męskie środowisko. Krzysztof zamówił dla siebie ogromny kotlet schabowy i zupę pomidorową. Ty też zjedz coś pożywnego, dziewczyno. W końcu jedziesz do domu, nie? Nalegał. Zjadłam zupę i poczułam, jak energia wraca do moich żył. Był tak opiekuńczy i ojcowski, że wszelkie początkowe wątpliwości zniknęły. Wracając do ciężarówki, powietrze było już chłodne. Zapalił światła, w kabinie zapanował ten intymny mrok, rozświetlony tylko zielonymi i czerwonymi diodami na desce rozdzielczej. Ruszyliśmy dalej w noc. Cisza w aucie stała się inna. Już nie była to cisza podróży, ale cisza oczekiwania. Wjechaliśmy głęboko w noc. W tej części Polski, im dalej na wschód, tym mrok staje się gęstszy i bardziej pierwotny. Za oknem autostrada A4 zamieniła się w czarną wstęgę, a światła innych samochodów, zwłaszcza te nadjeżdżające z przeciwka, wydawały się nienaturalnie jasne i agresywne. W środku kabiny, w tym intymnym, oświetlonym jedynie lampkami kokpitu mikrokosmosie, panowała cisza, którą wypełniały tylko niskie dudnienie potężnego silnika diesla i subtelny, metaliczny dźwięk polskiej muzyki z lat 90., melancholijne utwory, które dodają podróży charakteru, a zarazem wprowadzają nostalgię. Krzysztof, wciąż skoncentrowany, nagle przełamał tę ciszę.
Aniu, zaczął, jego głos był niższy i bardziej stłumiony niż wcześniej. Długa noc przed nami. Pamiętaj, mówiłem, że do rana nie dojedziemy. Z tyłu jest leżanka. Wiesz, taka wąska, jak w przedziale kolejowym. Jeśli chcesz, połóż się, spróbuj choć trochę przespać. Odpocznij. Jesteś zmęczona, widzę. W pierwszym momencie poczułam, że całe moje ciało się usztywnia. Oczywiście, wiedziałam, że TIR Y mają te małe miejsca do spania, ale myśl o dobrowolnym wejściu w ten zupełnie prywatny obszar. Była w tym pewna niezręczność, intymność, która wykraczała poza standardową relację kierowca-autostopowicz. Ale moje powieki były ciężkie. Cała ta walka o przetrwanie w Krakowie, stres, zmęczenie, uderzyły w mnie ze zdwojoną siłą. Poczułam, że fizycznie nie dam rady już dłużej siedzieć prosto. Chyba masz rację, panie Krzysztofie, odpowiedziałam, starając się, by mój głos brzmiał neutralnie i niewzruszenie. Chwila drzemki by się przydała. Wstałam z fotela pasażera. Przestrzeń za siedzeniami, ta sypialnia, była absurdalnie ciasna. Musiałam lekko się pochylić, aby się tam zmieścić. Dotknęłam szorstkiej, ciemnej, fabrycznej pościeli. Leżanka była zadziwiająco schludna, a nawet wyczułam na niej ten sam subtelny, męski zapach, co na jego uniformie. Kiedy się kładłam, mój wzrok spoczął na jego szerokich plecach, tuż przy uchu, gdzie koszula była idealnie naciągnięta na muskularnej sylwetce. Wczołgałam się pod koc. Odgłosy silnika i wibracje podwozia natychmiast stały się moją kołysanką. Byłam w półśnie, gdzieś pomiędzy jawa a snem, a ruch ciężarówki był jak rytmiczne, głębokie westchnienie. Nie wiem, ile czasu minęło, może godzina, może dwie. Nagle poczułam, że Skania zwolniła, a następnie zjechała z drogi i stanęła. Silnik nie zgasł, ale jego dźwięk stał się jednostajnym, niskim pomrukiem. Czułam, że jesteśmy gdzieś na uboczu, może na jakimś leśnym parkingu dla ciężarówek w okolicach Jarosławia. Otworzyłam oczy. Złapał nas deszcz, Aniu. Ale to nie byle co, to prawdziwa ulewa, usłyszałam stłumiony głos Krzysztofa, dochodzący z przodu. Poczekajmy, aż przejdzie. Droga robi się niebezpieczna. I rzeczywiście. Na zewnątrz słychać było głośne, bębniące uderzenia deszczu o dach kabiny. Ten dźwięk był tak intensywny, że pochłonął wszelkie inne odgłosy.
Wnętrze ciężarówki ogarnęła absolutna cisza. Prawie słyszałam bicie własnego serca. Wtedy poczułam ruch. Krzysztof wstał ze swojego fotela. Nie włączył światła. W pełnym mroku, z zasiedzenia, do sypialnej części, gdzie leżałam, wkroczyła jego masywna sylwetka. Całe moje ciało zamarło. To nie był już kierowca. To nie był ojciec. W tej ciasnej, ciemnej przestrzeni nagle stał się potężnym, męskim cieniem. Nie powiedział słowa. Czułam na sobie jego zapach teraz już nie tylko kolońską i czysty diesel, ale coś bardziej pierwotnego, muskularnego, zapach skondensowanej męskiej obecności w tym małym pomieszczeniu. W moich żyłach lód mieszał się z paniką. Chciałam krzyczeć, ale uwięzione powietrze nie wychodziło z moich płuc. Wszystko działo się w zwolnionym tempie, ale jednocześnie było zbyt szybkie. Nie był to akt przemocy, ale obecność przytłaczająca, naruszająca. To nie są wydarzenia, które można ubrać w słowa. Są to odczucia, które zostają we włóknach duszy. Cisza i mrok były moimi jedynymi świadkami. Deszcz uderzał w dach kabiny jak wściekłe bębny, zagłuszając wewnętrzny krzyk. Poczucie bezpieczeństwa, ten radosny komfort podróży, którym się cieszyłam, rozpadł się na miliony kawałków, jak pęknięte szkło. W tym półmroku, w tej przytłaczającej bliskości, poczułam, że tracę kontrolę nie tylko nad ciałem, ale i nad tym, kim jestem. Był tam ten męski, surowy zapach i to poczucie jego władzy, jego dłoni, które przed chwilą z taką wprawą prowadziły maszynę, a teraz. Było to naruszenie mojej prywatności, mojej przestrzeni, mojej naiwnej wiary. W końcu, po chwili, która trwała całą wieczność, Krzysztof wrócił na swoje miejsce. Nie usłyszałam żadnego komentarza. Tylko ponowne kliknięcie pasa bezpieczeństwa. I rzęsisty deszcz. Leżałam nieruchomo, sparaliżowana. Coś we mnie pękło. Zniknęła Ania, która cieszyła się z darmowego przejazdu do domu. Pojawiła się inna ta, która nauczyła się gorzkiej prawdy o cenie ludzkiej pomocy. Kiedy w końcu, po nieznośnie długiej nocy, nastał świt, deszcz ustał. Odgłos silnika znowu nabrał swojego monotonnego, uspokajającego rytmu, a to znaczyło, że znów jedziemy. Leżałam nieruchomo, otępiała. Czułam się, jakbym spała w kałuży zimnego, szarego popiołu. Moje ubranie, wciąż nienaruszone, wydawało się jednak obrzydliwie brudne, a moja skóra napięta i obolała. Na zewnątrz świat budził się do życia.
To było wczesne Podkarpacie. Widoki były surowe, wilgotne, a mgła unosiła się nad polami. Krajobraz był szary, dokładnie jak mój stan ducha. Wstałam. Ruch w ciasnej sypialni był mechaniczny, pozbawiony emocji. Wróciłam na fotel pasażera. Słońce, choć dopiero wschodziło, nie miało żadnej mocy, by rozproszyć chłód, który wdarł się do mojego wnętrza. Krzysztof siedział za kierownicą, trzymając obie dłonie na kole. Jego koszula była wciąż nieskazitelna, a jego postawa sztywna i profesjonalna. Nic nie wskazywało na to, co wydarzyło się w środku tego zamkniętego, metalowego pudła. Tylko to napięcie, które wisiało w powietrzu, gęste i nieme, świadczyło o zerwanej nici zaufania. Między nami nie było już nic do powiedzenia, nie było słów, które mogłyby cofnąć czas. Pozostał tylko ten jednostajny, metaliczny szum silnika, który teraz brzmiał jak mój wewnętrzny krzyk. Wyciągnął paczkę papierosów. Marka popularna wśród kierowców, mocne, bez filtra. Zapalił jednego, a dym, ostry i drażniący, powoli wpełzł w kabinę, mieszając się z pozostałościami słodkawej wody kolońskiej. Po chwili odwrócił głowę w moją stronę. Uśmiechnął się ten sam, szeroki uśmiech, z błyskiem złota, który wczoraj wydawał się tak szczery. Dziś czułam, jak lód przeszywa mi kręgosłup. No, w końcu wstałaś, śpioszku, powiedział wesoło, jakbyśmy rozstali się na kwadrans. Jego głos był zupełnie normalny, nienaznaczony cieniem winy. Więc co, młoda dejmą? Czy droga jest w stanie tak się ciągnąć bez kawy i bez prostowania pleców? Jego beztroska, ta absolutna łatwość powrotu do normalności, uderzyła mnie jak policzek. To było niemal perwersyjne, ta bezczelna, pozbawiona wyrzutów sumienia zmiana nastroju. Zmusiłam się do delikatnego uśmiechu, pustego, bezdusznego uśmiechu. Ach, z pewnością. Po prostu, tak to jest w pustym autobusie, człowiek jedzie na stojąco, powiedziałam, ledwie rozpoznając własny głos, starając się z całych sił, żeby to zabrzmiało jak żart. To był mój mechanizm obronny, zracjonalizować, umniejszyć, stłumić. Krzysztof wybuchnął głośnym śmiechem. Ten śmiech, ten gwałtowny, męski dźwięk rozdarł ciszę w kabinie. Brzmiało to jak ulga, jak triumf. Ten śmiech mnie zabolał. Uświadomiłam sobie, że on nie tylko naruszył moje ciało, ale ukradł mi także moje prawo do ciszy i żalu. Oparłam głowę o szybę i zaczęłam obserwować świat. Wszystko płynęło, drzewa, płoty, słupy telefoniczne.
Ale nic nie było w stanie odwrócić mojej uwagi od tego, co działo się w środku. Czułam, że jestem w pułapce. Nie było miejsca, do którego mogłabym uciec. Moje myśli były chaotyczne. Strach, gniew, poczucie winy, a przede wszystkim ta straszna, zimna świadomość, że zaufanie jest jak kryształ, który raz pęknięty, nigdy nie wróci do pierwotnego kształtu. Ta trauma nie była tylko aktem, była nową perspektywą, przez którą teraz widziałam świat. Zobaczyłam w nim ciemną stronę to, co ludzie są w stanie zrobić za kurtyną uprzejmości i ojcowskiej troski. Jechaliśmy tak przez kolejne godziny. Samochody, które mijały nas po drodze do Sanoka i dalej na południe, to były teraz głównie dostawcze furgonetki, busy i inne ciężarówki, ten surowy, roboczy świat, który jeszcze wczoraj wydawał mi się romantyczny. Teraz widziałam w nim tylko pot i ukryte drapieżnictwo. Wycofałam się w głąb siebie. Oparłam się plecami o chłodną ścianę kabiny i obserwowałam jego ruchy, sposób, w jaki zaciągał się papierosem, jak regulował lusterka, jak zmieniał biegi. Każdy jego gest, wcześniej symbolizujący kompetencje i kontrolę, teraz wydawał mi się opresyjny. To nie była już Skania, ale mój własny, klaustrofobiczny więzienie na kołach. Zaczęłam myśleć o drobiazgach. O jego czystym uniformie, o zapachu drogiej wody kolońskiej, o schludnym kubku ze świętym Krzysztofem. To wszystko było częścią maski, dopracowanej do perfekcji. Pomyślałam, to jest jego sposób działania. Estetyka, porządek, ta niemal fetyszystyczna dbałość o czystość maszyny to miało mnie uśpić, upewnić, że mam do czynienia z kimś lepszym, z kimś, kto ma zasady. Ta hipokryzja była dla mnie niemal tak bolesna, jak sama agresja. Krzysztof włączył radio głośniej. Leciutkie, niemal dyskretne szlagiery z poprzedniego dnia zostały zastąpione przez ostre, polskie disco polo proste, rytmiczne, pozbawione refleksji, idealne do zagłuszania myśli. Zaczął podśpiewywać. No, Aniu! Już blisko, już Bieszczady czekają, odezwał się, ponownie z tą wymuszoną wesołością. Długo u matki zostajesz? Odpowiedziałam tylko monosyłabami. Kilka dni. Muszę wracać na sesję. Wkrótce na horyzoncie pojawiły się pierwsze tablice z napisami Sanok. Widok tego znajomego, choć wcale nie rodzinnego, miasta wywołał we mnie gwałtowną mieszankę ulgi i złości. Wiedziałam, że to koniec mojej fizycznej podróży z nim, ale początek nowej, wewnętrznej. Krzysztof zjechał na pobocze, tuż za rogatkami miasta, gdzie las ponownie ustępował miejsca cywilizacji.
Wyłączył silnik. Nagle nastała głęboka, niepokojąca cisza, w której słychać było tylko szum wiatru. Odwrócił się do mnie. Sięgnął do kieszeni w koszuli, tej idealnie czystej koszuli. Wyjął gruby zwitek banknotów, polskich złotych spory plik, z pewnością więcej niż kosztował bilet, który mi umknął. Masz, Aniu, powiedział, wsuwając mi je do ręki. Złapał moją dłoń. Jego dotyk wcześniej postrzegany jako ojcowski, teraz był nieprzyzwoity. Na drogę. Kupisz sobie coś ciepłego, co zjesz. Na pamiątkę z trasy. I żebyś dojechała bezpiecznie. Nie patrzyłam na pieniądze. Patrzyłam na jego oczy zimne, ale z iskierką cynicznego triumfu. To były pieniądze za milczenie, cicha próba odkupienia, kupienia mojego spokoju i jego własnego czystego sumienia. Moje słowa utknęły mi w gardle. Nie byłam w stanie wymówić nawet dziękuję, to słowo zdawało się ważyć tonę. Tylko lekko skinęłam głową. Chciałam uciec. Otworzyłam drzwi i zeskoczyłam z kabiny na chłodny asfalt. Powietrze, choć pachniało spalinami i wilgotną ziemią, było czyste. Odwróciłam się tylko raz, by zabrać plecak. Widziałam, jak Krzysztof, uśmiechając się lekko, wrzucił papierek po swoim papierosie do popielniczki, ten sam pedantyczny porządek w maszynie, który kontrastował z jego moralnym bałaganem. Do zobaczenia w trasie, Aniu, zawołał, a jego głos, pełen lekceważącej wesołości, podążył za mną. Ruszył dalej, a Scania, ten lśniący, morski zielony kolos, znowu wjechała na szosę. Wyrzuciła z siebie chmurę dymu i zniknęła. Zostałam sama na poboczu, z banknotami w dłoni, które parzyły mnie jak rozżarzony węgiel. Pieniądze, które miały mi pomóc, były teraz brudne i skażone. Wyrzuciłam plecak na ziemię i wsunęłam pieniądze, które parzyły mnie w dłoń, głęboko do kieszeni kurtki. Nie mogłam ich wyrzucić, nie miałam ani grosza. Ta gorzka ironia, muszę użyć pieniędzy, które symbolizują moje upokorzenie, by sfinansować moją ucieczkę, była niemal nie do zniesienia. Ostatni etap podróży był najcięższy, choć byłam już na znanych terenach. Nie szukałam już autostopu. Znalazłam lokalny busik jadący do Ustrzyk Dolnych, a resztę drogi do naszej małej wsi, gdzieś na pograniczu Parku Narodowego, pokonałam piechotą. Cały czas czułam na sobie wzrok. W tłumie w Sanoku, w pustym Basi wszędzie widziałam cień. Dotarłam do domu późnym popołudniem.
Zapach cisu i sosen, wilgoć Bieszczad to był jedyny zapach, który nie budził we mnie paniki. Mama przywitała mnie ciepłym uściskiem, a jej troska była jak stary, ciepły koc. Oczywiście, pytała, jak się dostałam, ale odpowiedziałam tylko: wspaniały stop, mamo. Jechałam tirem, facet aż do Sanoka, prosto z trasy. Uśmiechnęłam się, a ona natychmiast mi uwierzyła. Ale spokój nie nadszedł. Następnego dnia siedziałam na werandzie, obserwując góry. Były piękne, nieporuszone, ale ja czułam, że już nigdy nie będę mogła w nich schować się tak, jak kiedyś. Moja wewnętrzna burza była głośniejsza niż wiatr. Zobaczyłam, że w kogoś, kto tak dbał o czystość swojego pojazdu, kto miał idealnie wyprasowany uniform, kto mówił z taką ojcowską troską, potrafiło wkraść się tak potworne zepsucie. Ta sprzeczność mnie paraliżowała. Zrozumiałam, że ten fetysz porządku był jego kamuflażem. Późnym wieczorem, kiedy w górach zaczęła się prawdziwa, gwałtowna burza, grzmoty i błyskawice rozświetlały ciemność, ja nie mogłam spać. W pokoju panowała ciemność, ale słyszałam bębnienie deszczu i niski, rezonujący grzmot, który boleśnie przypominał mi o wibracji silnika Skanii. Poczułam, jak panika narasta. Wstałam, podeszłam do okna. Wyciągnęłam z kieszeni kurtki pogniecione banknoty, te pieniądze za milczenie. Były one brudne i parzyły moje sumienie. Trzymałam je w drżących dłoniach, a za oknem rozbłysła potężna błyskawica, oświetlając moje łzy. Wiedziałam, że muszę się ich pozbyć. Nie mogłam ich użyć. Nie mogłam na nie patrzeć. Podeszłam do pieca, w którym wciąż żarzyły się resztki drewna. Był to duży, stary, kaflowy piec. Z wahaniem wrzuciłam zwitek banknotów do środka. Płomienie natychmiast objęły papier. Widok palących się złotówek, symbolu upokorzenia i utraconej niewinności, przyniósł mi dziwną, perwersyjną ulgę. To była ceremonia oczyszczenia, ale wcale nie uspokoiło mojego serca. Czułam, że spaliłam tylko papierek, ale rana pozostała. Jeśli spodobała Ci się ta historia i chcesz poznać jej dalszy ciąg, zasubskrybuj mój kanał. Tutaj znajdziesz szczere opowieści o miłości, błędach i emocjach, o których rzadko się mówi. Do zobaczenia w kolejnej historii.